Siema, siema, zapraszam na sklep Genesis, link macie w opisie. Tam z kodem PLAGA dostaniecie dziesięć procent rabatu na wszystko, co chcecie sobie kupić. Myszki, klawiatury i różne takie. Sprawdzajcie, link w opisie.
A, a, tam ci w środku się odgrażają, że zaraz na pięciu chłopa wleci na plecy, to a, musicie uważać.
Kluczyki do B M ki zabrane są.
Aż, aż mnie kusi, żeby zrobić tak, że panowie będą negocjować, a my osłaniać.
No kurwa! No. Co mogę, co mogę powiedzieć? No, dość nieoczekiwana sytuacja tu wyniknęła, bym powiedział niespotykana na skalę światową wręcz.
Tak.
To od pleców
Ale my tu nie agresywni, tu my nie agresywni w ogóle.
Właśnie.
No i co, chłopie?
No nie wiem, wjeżdżamy tam czy co?
No ja bym zrobił normalnie wjazd.
Tak, ma ktoś wytrych?
No właśnie, pająk.
Nie mam!
No ty zawsze masz.
Ale to też w przypadku, gdy policja dojedzie, to raczej nie będzie wjeżdżać w nas, jak będziemy tam siedzieć.
No powinno poczekać.
No.
No, policja akurat nie powinna, znaczy nie musi. Jakbyśmy się strzelali i tak dalej.
No nie musi, ale sądzicie, że jest ich na tyle, żeby chcieliby to robić?
Nie wiem, dobra, decyzja. Jak nie mamy wytrychów, to i tak im tych drzwi nie otworzymy, no to kurwa przypał.
To góra na motel, Blankow na pewno ma.
Chyba, że zaraz oni sobie sami otworzą.
Czemu ja?
Ktoś wytrych?
Że oni tak stali i czekali tam, nie?
No.
Dobra, kurwa. I zrobimy negocjacje. Ta ich, ich szóstka pewnie jest otwarta. Pojedziesz sobie ich szóstką na motel, weźmiesz sobie tryk i wrócisz.
Dobra, dawaj.
Dobra, to go.
Go.
No to nie są kraty? Nie, kraty chyba nie mają.
Nie wiem.
Czasu pierdolnąć salto.
Dobry. L S P D, witam. O kurwa.
Dobry dzień.
Kurwa. Ups.
E, funkcjonariusze, proszę się rozstawić dookoła, sensownie jakoś. Ej, proszę wyznaczyć negocjatora ze strony napastników.
Dopiero teraz odpalili tego napad.
Druga grupa się wbiła.
Halo? Halo? Słyszycie mnie tam w środku? Halo?
A jest policja.
No i gdzie ten negocjator?
Nie ma.
No jak to nie ma?
Nie ma.
No panie, negocjujesz pan czy nie?
A, a, a co pan mi zaproponuje?
No wolny odjazd.
Wolny, a na co?
No jak to na co, kurwa? Na was dwóch, no.
Jak na dwóch?
A ile was jest?
Trzech.
No to na was trzech. Tu jak będzie?
Żyjemy, dawać szybko, dawać szybko, bo wjechał...
E... No to możemy przyjąć.
Ej, drzwi są otwarte.
No wiem.
Z tymi napastnikami w środku.
Hmm?
Co jest kurwa, do kogo ty strzelasz?
Na razie tu negocjacje.
Hubert, serio, dostałem bana, miód za żart i kłot.
no,
Dobre chłopaki chciały dobrze dla serwera i kłot. X pięć złotych.
Ja nie wiem, ja nie dałem ci bana, nie wiem o co ci chodzi.
No jak tam, jak tam?
Co jest?
Biała maska, bo idzie negocjator z drugiej strony.
Dobra, panowie, co tu się dzieje?
Ale niech tam ten policja nie celuje, my nie celujemy.
Ale oni nie osłaniają tylko i wyłącznie.
Ale my też nie celujemy.
Dobra, nie celujcie, spokój.
Dobra, czapeczka, zmień, zmień mnie tu przy drzwiach.
Dobra, panowie, to co się dzieje?
Panowie nie chcą negocjować i wzywali, a wzywali sobie posiłki przez radio, to wiesz, tam gadaj z nimi.
Dobra. Okej.
Nie słychać panów.
Y, bo nic nie mówimy, już idzie negocjator.
Halo, halo, negocjator w drodze!
Negocjator z naszej strony.
Ej, bo oni mają otwarte drzwi.
Ja wiem, zauważyłem.
Ja nie wiem, co się dzieje.
No i schowam broń, pogadamy.
Jasne, to, to oczywiście.
Dzień dobry.
Witam pana. Dzień dobry.
E, generalnie to jest taka sytuacja, że my tutaj patrol obywatelski zauważyliśmy napad, postanowiliśmy przyjechać, zobaczyć, co się stało. No i tam w środku mają trzech napastników, jednego zakładnika, negocjuję już.
Aha.
Ta, negocjacje są w toku, ale tam zauważyłem, że napastnicy wzywają prawdopodobnie jakieś wsparcie, bo coś tam krzyczą, że druga ekipa im wjechała szybko, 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 szybko.
Proszę nie otwierać drzwi, bo będę zmuszony, panie
No, <clears throat> także wnioskuję, że tu będzie zaraz jakaś wielka zadyma.
Ja nie wiem, co ja mam robić.
Myślisz, że masz szansę na ośmiu ludzi?
Ilu was jest?
Czterech.
No to, to dużo tu nie macie do roboty.
Ośmiu.
Panie, my tu przyjeżdżamy na napad, a to nagle dwa kamacza dookoła.
Bądź grzecznym negocjatorem.
<clears throat> No bo my tu byliśmy pierwsi.
Zanim dojadę, to już będziesz leżał.
Aha.
No tak, byliśmy pierwsi legitnie.
A zakładam się.
No i co, no nie szukamy kłopotu z policją, tylko tamtych panów chcieliśmy, bo trochę nam te zepsuli plan na wieczór, no.
To dobra, panowie, ale my teraz to w sobie nawet nie wiemy, co robić, bo jakby... Poczeka pan.
Mhm.
sto pięćdziesiąt do sto pięćdziesiąt jeden. Co robimy w tej sytuacji? No, jest napad i panowie przyjechali, żeby odbić napad. To znaczy, zrobili interwencję obywatelską, o, jak tu pan ujął.
Wjechało jakieś drugie auto.
I prawdopodobnie tu zaraz dojadą kolejni ludzie i
Aha.
Ich, ich wsparcie białych, to są biali, potwierdzam.
będzie jedna wielka zadyma.
O! O! Przyjechało wsparcie tam z tyłu biała klasa.
E, I tutaj jest, pan widział, zauważył wsparcie białego klasy.
Ja idę na schody obserwować, czy ktoś tam pleców nie robi.
Pójdę z nim. Dobra.
Znaczy to tych ze środka, nie nasz, no.
To wsparcie tych ze środka. Stoi tam z tyłu na parkingu. Jezu Chryste. Powiem panu, że jeszcze nie byłem w takiej sytuacji i...
Ja też jestem w szoku, staram się z tym jakoś żyć.
A ja też. <laughs> Itan, co my robimy? Itan, chodź tu podejdź.
Ty się mnie kurwa pytasz, ja nie wiem, co tu się dzieje.
Chodź tu, Itan.
Jak tam sytuacja w środku? Chcą negocjować czy nie?
E, grożą, że dojedzie ich pięciu przyjaciół, jakaś biała, biała G-klasa przyjechała, więc no, tak niebezpiecznie.
A, a. Tam w środku się odgrażają, że zaraz na pięciu chłopa wleci na plecy, to a, musicie uważać.
Ja się czuję zagrożony.
Ej, kluczyki do B M ki zabrane są.
To... Itan, aż, aż mnie kusi, żeby zrobić tak, że panowie będą negocjować, a my osłaniać.
No kurwa!
O!
No.
Tak się podeszła.
Co mogę, co mogę powiedzieć? No, to jest nieoczekiwana sytuacja tu wyniknęła, bym powiedział niespotykana na skalę światową wręcz.
Tak.
Białe to od pleców podaję.
To prawda.
Ale my tu nie agresywni, tu my nie agresywni w ogóle.
To widzę właśnie.
Czekaj. Sam jesteś.
To...
Dwóch mnie nas jest.
Itan, ty jesteś bardziej doświadczonym człowiekiem.
Ja jestem, ty jesteś równy ze mną rangą.
Ich jeden, jedna osoba walczy.
Ja, ja,
tak?
Jesteś junior F T O.
ja to co na radzie. Odpuśćmy sobie, niech panowie zrobią to co muszą.
Cholera.
No, nas jest tu czterech, lepiej, że będzie lepiej się
Trzymajcie się blisko przy centrum, przy autach. Nie,
No tak właściwie to my nic tu nie za...
Nie, Nie, nie wtrącajmy się w
Co najwyżej możemy zatrzymać tamtą G.
Tak, a, bo my tu we czwórkę to
Hmm?
Jedziemy, panowie.
mamy mało co do robienia.
Dobra, wie pan co?
Wtrącajmy się.
Tak?
Hmm. Bo nie, my...
My podjedziemy do tamtej G-klasy. Panowie tam podjadą, a my tu zostaniemy.
My podjedziemy do G-klasy, a wy zostaniecie tutaj.
sprawdź szybko broni, nie ma jakiejś
Dobra?
Dobra.
To negocjujcie, a my sobie odjedziemy.
Dobry pomysł.
I dobra, wsiadamy do aut, dojeżdżamy G-klasę, policjanci się zajmują napadem.
Dobra.
Panowie, panowie, chyba musimy się odwrócić, chodź.
Tak, tak.
Możesz go rozbić,
Ja nie wiem, nie wiem co się dzieje właśnie. Pa, ale fajne buty. Pa, jakie fajne buty.
I ta z przodu biegnie.
Jak, jak coś, to mają zamkniętą tą ich szóstkę.
No, ja też bym takie buty chciał piękne.
Dobrze, dobrze, Blanko. Lecimy.
O, ale piękne buty.
Lewo.
Lewo, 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 lewo.
Widzę, widzę, spoko. Jedźcie w tamtą stronę, my w tą stronę. Broń w ręce.
Mhm.
Jadą w waszą stronę. Nie, nie, prosto mogliście pojechać, kurde.
Mamy, gonimy.
Gdzie
O,
Jak coś, to krzyczę ci sześć w opony?
I tak, jak krzykniesz, się dogadasz, to ta.
Przyjąłem.
Może się rozwalą gdzieś.
Dobra, mam ich przed sobą.
Są przed nami. Poddaj się!
Stój!
Kurwa.
No, no prędkość na sporowo.
No, zależy, jak jeżdżą, jak nie mają zawieszenia, to spadną.
Ale na inteligencję nie.
Już wypadali z zakrętu, więc... No i live G P S-a George do drugiej ekipy wyszli.
Dobra, już wysyłam.
Gdzie jesteście?
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Diabeł dostał live G P S-a.
Widzę.
Nie poddają się.
No, spoko, spoko.
Poddaj się! Nie podnoś rąk do góry.
<laughs>
<laughs>
Oponę bym zaliczył już.
Nie, spoko, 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 spoko. Daj mi chwilę. Niech się pokręcą, niech się rozbiją.
No właśnie, już lecą w prawo.
O drzewo.
Stój!
Ja na autostradę wjechał.
Autostrada.
Wjeżdżamy na autostradę w kierunku Sandy.
Mówcie, mów kiedy oponę, nie?
Tu zgubiłem.
Pa, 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 pa. Niech policja ma zabawę. Nie chciałem ich odcinać od tego napadu, bo się normalnie zachowali. A wiecie, to by było głupie, jakby policja nam na plecach siedziała.
Cały czas jesteśmy za wami, widzę G P S Live.
Dobra, oni pojechali autostradą, my wbiliśmy się tak na tą drogę przy La Fuencie. Może będą coś tam kołować.
My tak samo.
Zjeżdżamy w offroad po prawej, tu między drzewa.
Że po prostu myśleli, że odpuściliśmy i zawrócą ten.
A to ta, oni pewnie i tak będą chcieli osłaniać tych swoich. Ale chłopy mają mindfucka pewnie. <laughs> Chyba co tu robić? <laughs>
Chłopy jak chłopy, spytaj się policji, co tam się dzieje.
Z policją to gadałem, to jestem przekonany, że oni byli w szoku. Mówi, procedur na to nie mamy nawet, co tu robić, cholera. Jeden drugiego pyta. Ojej, oj.
Dobra, my ciśniemy tą autostradą cały czas prosto w stronę więzienia.
Georgiu, ładnie ich ograłeś, przyznam.
Dzięki, dzięki.
Zamknąłeś im bębkę przed nosem.
I ucieknął.
Mieli wytrychy, to sobie otworzą.
Szkoda, że
Yy, daję pomysł, prawdopodobnie odbili przez Sandy, jadą od Sandy drugą autostradą, aby pomóc swoim, ponieważ swoi nie mają samochodu na napadzie.
Dobra, jedziemy z powrotem pod jubilera.
Przejmujemy negocjacje.
Przyjęliśmy, jedziemy.
Będziemy się wokół kręcić i, i, i wyszukiwać tej G-klasy.
Zaraz będzie, panie policjancie, zmiana planów, przejmujemy dalej.
Macie jakąś szybką furę?
Ich szóstkę.
No to bierzemy ich szóstkę i będzie jako pościg. Najwyżej ich spituje, że my dojedziemy. Lu, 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 lu.
Na główną, albo na najbliższym pierwszym.
Ojejku, jak to ledwo jedzie sto siedemdziesiąt autostradą, kurde.
Ojoj.
Kto kupuje takie auto?
Nie denerwuj mnie!
Nie żartuję, uwielbiam to auto. No miałem dwie okazje, żeby ich tak się wpierdzielić bardzo, ale...
Wiem, widziałem, widziałem.
Ale mówię, nie, no nie będę aż takiego robił, kurwa, <laughs> rozpierdolu.
Ja bym zrobił.
No.
Dwie minuty później, yeah!
Nie, no wiesz, myślałem, że się może podadzą, zatrzymają, ale jakoś później tego... Zresztą było widać, że oni wypadają z zakrętów, tak. Liczyłem, że się rozjebią o tym mur tam przy autostradzie. A to taki smutek. A, bo do garażu miałem podjechać, kurwa. A, już zaznaczyłeś inny?
Ja zaznaczę.
A tu jest po lewej garaż. Dobra, zostawimy cię, weźmiesz auto i kołuj na jubilera.
Dobra.
Ojoj.
Dobra, stój.
Oje. Jakie fury tam wyjeżdżają?
No. Korwetta. I Nissan.
Jakie zielone. Myślisz, że zieloni jeżdżą korwetą?
Tak.
Myślę, że tak.
<laughs> Serio? Kurwa, bogaty chłopaki.
Mustangami jeżdżą.
No Mustang to jeszcze rozumiem, to tanie auto, ale korweta to już jest taka dojebana.
Znaczy Mustang to jest jeszcze muscle car, tak. A korweta to już taka super.
Ale chodzi mi o cenę, że Mustang nie jest aż taki drogi, korweta jest bardzo droga.
E, jesteśmy obok tego jubilera.
No my w sumie też. Ujdzie tam tak, żeby się nie rzucać w oczy, nie stresować policjantów.
Yy, kręcimy się tak jak stare patrole policji, pamiętacie?
Da, pamiętam, pamiętam. Mój też będziemy tylko patrolować. <laughs> Policjanci najlepsi, we trzech przyjechali, nie wiedzą, co mają zrobić.
Jeżeli policja zgubi pościg, to my możemy odbić, nie?
Tak, jest zgubi, to da. Ale kurwa, tak idealnie się zawinęła takiej klasy. Zobaczyli, że wsiadamy i forlu. Gdzie jest pająk?
No obok ciebie.
Mamy jakiś dziwny samochód na naszym
jest? Obok?
Co?
Nie, z tyłu siedzisz.
Z tyłu, no.
Nie opadaj jubilera.
Czapki nie masz.
No w, w aucie zdejmuję.
Nie, to jest
A,
E, dobra, to nasz człowiek.
Klas...
Jest git.
Nie.
G-klasa, ale ciemna jedzie w stronę jubilera.
To nie jest G-klasa, Dubsta.
A, to Dubsta, nieważne. To Dubsta mi jeździł. Nie kelnery?
Nie, to jest... E...
Tak jakiś chłop sobie kupił.
O, okej. No właśnie, z tymi kelnerami miało być spotkanko, kurde.
Kelnerzy mają Dubsta sześć na sześć.
Honda.
Zielony.
Oj, rozbity. Wypadł z drogi chyba. Mhm, mhm. S M S czytaj, Jezu, no S M S, że mam odholować auto. No rzeczywiście było co czytać. No, przecież widziałem go. No. Przecież się cały wyświetlił. Nagranie.
Hmm. Mi się wydaje, że jeszcze bardziej stresuje policję, jak tak ruszymy.
A że na odholowniku.
E, szefie, mamy w planach, jak będzie pościg policji za nimi, wtryniać się w to?
Mm, raczej jakby się zgubili, to żeby ich dopierdzielić, ale nie tak, że w trakcie.
Przyjąłem.
Ej, źle przeczytałem tego S M S-a.
Jak coś, to za nimi jechać, tak?
No, na razie kołujemy. Ja myślałem, że do odholowania. I dobra, jedno fioletowe auto na odholowniku, to wszyscy się przerzucamy na odholownik. Go, go, go!
Jedziemy.
Drodze.
Ciekawe.
No fioletowi nie jeździli w autach na fioletowo.
Jeron ich tam wie. Kiedyś na pewno mieli takie fioletowe auteczka. Uuu.
Było blisko.
Blisko było, ale by poleciał, nie?
Helka już na miejscu.
<laughs> Dzisiaj nie jest zła współpraca z policją. <laughs> Zatrzymanie obywatelskie.
Blisko u nich stoi.
Kurde, zamknę. Co pan robi?
<clears throat> Tak.
Jesteśmy na miejscu.
O, dzięki za info.
No co, jedziemy, czy tak będzie tu kurwa stał? Jak chuj w dupie.
Halo, ej.
Ale po chuj ci to?
Chodźcie tu, chodźcie, chodźcie,
Po chuj ci jak mam tego?
Co ona tam chce?
No coś chciała.
Podobno jakaś bieg, biała G-klasa chce odbijać naszych na mechaniku?
Co chce odbijać?
No, kierunek
Jeszcze raz?
Że jakaś biała G-klasa chce odbijać naszych na mechaniku.
Cześć, co ty mówisz?
Biała G-klasa próbowała odbić naszych.
Kogo odbić?
Yy, grupę, która robiła sklep przy dole. ale chyba uciekli.
A, a gdzie to było?
Koło mechanika.
Okej, teraz przed chwilą?
Masz ich blachy
Tak, ale chyba właśnie uciekł.
Konkretnie.
Dobra, dzwonię do Shadowa. Dzięki.
Dobra.
No.
Gdzie was ta G-klasa goniła?
W sensie obserwowała nas na sklepie.
Gdzie?
E, za mechanikiem, ale... O!
Obserwuję, co jeszcze często robię.
Rozkuj mnie.
Nie, to jest, to jest
No wejno nawijaj.
Spanie.
Dobra, jedziemy za mechanika tam na sklep, tam ponoć widzieli tą białą G-klasę.
Ta, obserwuje nas ta G-klaska biała.
Cały czas, cały czas się obserwuje?
Tak, my właśnie uciekamy ze sklepu, policja nie przyjechała.
Dobrze. I oni co, jadą za wami?
Czekaj. Um, nie.
A gdzie stoją? Pod sklepem?
Tak, tak, stoi, stoi pod sklepem cały czas tam.
Pod sklepem obok Mirror Parku za mechanikiem stoi biała G-klasa. Wjazd robimy na prędko. Kozak. Brońki szykujcie goście, będzie jadka.
Po panach strzelamy?
I najpierw to trzeba krzyknąć, nie?
Żartujesz?
No przecież krzyknę.
Bo trochę czasu minęło.
Znasz mnie. Jest tam.
Jest, jest, prawo.
O Jezus.
Brawo.
Jedzie w waszą stronę.
Ja do
Ja pierdolę ten G.
Dzień ciągle prosto jest jak coś tym z czymś tam.
On cię nie słyszy teraz.
W prawo skręciłem.
W prawo?
Mhm.
Kurwa. W prawo pojechali, w prawo, w prawo.
W stronę odpowiednika, coś tak czułem. Ewentualnie na autostradę. Na autostradzie.
Ich szóstka miała ich kurwa ścigać, nie my.
Autostradą pojechała.
Jojo Live, nie widzimy was.
Gdzie jest ich szóstka?
Obok was.
Krążymy już.
No ja pierdolę.
Styki se popraw w radiu.
On cię nie słyszy.
Halo, halo. X sześć.
Halo.
No.
No.
O, dobra.
No już.
U.
Spierdoliła autostradą chyba, wiesz? Ale to dobrze, przynajmniej wiemy, że się kręci po mieście.
Dobra, czyli co, kręcimy się tu w okolicy?
Tak, kręćmy się, kręćmy się, ale musisz ty ich ścigać, bo my to nie dorwiemy za pierona.
Dobra, dam G P S live'a najwyżej zaraz pająkowi.
Jak
No ale to...
Jak ich dojrzę.
coś, to mogę audicję wyjąć, nie?
Ale ty musisz ją gonić, a nie, że za nami jedziesz.
Dobra!
Mhm.
No go nie... <laughs> Zauważyłem ją za wami, a potem już mi zniknęła, nie? Nie wiedziałem, gdzie jest.
Dobra, dobra, kręcimy dalej.
To może tam ten, bo was jest trójka, nas jest czwórka, a Jin tam sam jeździ?
No to chodzi, żeby jak najszybszy był.
Tak.
Aha, no dobra.
Ej, szefu, ja mogę audicję wyjąć jak coś, nie?
No spoko, ta X sześć ich dogoni bez problemu. Jedziemy w stronę jubilera. Nie zdziwiłbym się, jakby pojechali autostradą tą miejską i wyjechali właśnie gdzieś tam. Obserwowali ten napad, ale im w końcu nie wjechali.
Mhm.
Shadow też kurwa dobry, że nie zadzwoni do nas, jak, jest, jak wie, że jest full ekipa. Tylko dzwoni do Sheili. <laughs> Jak ona sama jeździ.
Właśnie Sheila jedzie chyba w tym. No.
Nie w tym? A no tak.
<laughs> Dobra autka.
No ta, taki. Dla kobiety właśnie, terenowy, ale mniejszy.
Tak. Dwuosobowe.
Mhm.
Tańsze.
Fajna fura.
Pewnie szybsze.
Pewnie tak.
O, pościg.
Na Eclipse jedź, tam jest pościg. Słyszałem syreny bynajmniej.
No też słyszałem pościg, no.
Dobra, to pokrążę w okolicy, może jeszcze ich tu dojrzę gdzieś.
Tutaj patrzę, jak coś, to ty będziesz wysłał G P S.
Dobra. To sobie ustawię już na live'a, jak coś.
Odjechali spod jubilera.
A to tak, to wiem, szukamy ich już na łajnu. Gdzieś tu były syreny. Jesteśmy przy Pacyfiku.
Bo do miasta uderzyły, wiesz?
Widzicie ich?
Ja.
Nie, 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 szukamy tylko.
Ciul, chyba jedziemy do kelnerów, bo tak będziemy krążyć. Shadow kurwa zjebał, że nam nie powiedział. Żebyśmy prosto do niego jechali.
Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału. A tu macie listę nowych wspieraczy. E, fajna, nie? Z- Zostań wspieraczem.